I will... No dobra, <laughs> powiedzmy.
No.
Grasz murzynką.
Właśnie, Murzyn, właśnie ten chciałem powiedzieć, że...
O nie, a jakbym był czarny, to by dopiero było kozackie.
Jesteś czarny tak czy siak.
<laughs> Ale nie gdybyś tym dużym czarnym grał, to by było...
Właśnie, i bym mógł to mówić do tej murzynki.
Hey, those are soldiers. Let's let them know we're here.
No.
Dobra, wyłaź, bo ja odpalam.
<laughs>
You heard the man. Let's get across the goddamn bridge.
No a ty Skowus niestety szkołę zaczynasz i...
Hehehehe.
Ej, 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 bitch. Nie słyszę.
Ile w ogóle zabiera strzał w głowę, powiedz, SkowronV?
Jeden.
Jeden. To co, kolega? To wejdź, kolega. Ma tu? To chodź. Dzień dobry.
O shit, już połowa hapa?
Tak.
Co za syf.
Sam jesteś? Nie wiem.
Dobra, mam nadzieję, że ktoś ma snajperkę.
Ja mam snajper.
Nie wiem, myślałem, że Paulina może.
No to do góry i mnie kryj, a ja idę do przodu jako tank.
Ja tylko gdzie ja ci no tą małą murzynką do przodu się pchaj, no.
Jo. Też byś mógł w sumie. Chciał. Trochę za głośno to jest. Dobra, myślę, że to tyle wystarczy. Zrobimy most i idziemy, co? Usiądź sobie.
To nie jest takie łatwe zrobić most.
No wiem.
O!
Ochrachało cię, co?
No.
Bitch, get out the way. Co? Mnie tu gryzie od tyłu. Charger!
Charger!
Kurde nie, żeby nas nie zrzucił z tego mostu, bo to jest...
Dobra, ratujcie mnie.
Usiądź. Chcesz soku? Kocham to, jak zombiaki po prostu wskakują zeskakują z mostu do wody. Dobra. Idziemy szybko, chłopaki.
Jak coś, żebym amunicji nie przegapił, bo na razie strzelam jak głupi.
Spoko. Damy radę.
Ech.
Dobra, ja się hilnę.
Poczekaj do tanka, co? Weź, chodź na chwilę, co?
Właśnie, ty spokojnie dasz radę do tego tanka z tym tankiem.
A gdzie tu jest ten amunicja jakaś?
Chodź, chodź, chodź. Adrenalinę weź. No jeszcze nie ma.
Aha, o Jackie.
Dobra, na górę dawać.
Jo, chodźcie.
Potrzebuję amunicji, bo mi się skończyła.
Boże, Grączek, ty trochę weź ogarnij to z tym mamą, bo
Pistoletami nawalaj.
Nie mundruj.
tutaj za chwilę będzie.
Oj, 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 oj. <laughs> Myślałem, że spadnę.
No, koacz mnie uleczył. Coach. Kanapa?
O, tu są bronie, Grączek. Ja sobie wezmę kałacha.
Ech!
Spoko. Jestem tu. Kurde, you bitch. Czy wy do mnie strzelacie, czy to zombiaki mnie nawalają?
Zombiaki cię nawalały.
Okej.
Mhm.
Dobra, ja mam 4 życia.
Dasz radę, jak cię przewrócą, to przecież nie zginiesz, tylko będziemy cię podnosić. I później będziesz miał 30 życia. Te są znowu bronie. No, okej. Ej, co wy tam robicie w ogóle?
Smoker już z mostu prawie zrzucił tego coacha.
To ja go podnoszę, czy nie?
Ja go podnoszę.
Jedno życie mam.
Spoko. Przeżyjesz to. Mówię ci. Jackie! Fuck no. Fuck no! Żeby mnie nie zrzucił. Okej.
Dobra, chodźcie do góry.
No, chodźcie do góry, tam jest bezpieczniej.
Hey, some guns here.
Boomerka. Wow, jakie to jebnięcie ma.
Nas trzy te były.
No, wiem, że zmarnowałem, ale nikt by tam nie podszedł.
No.
Ale suka mnie zaskoczyła od tyłu.
Dobra, Klimo cię ten podnosi.
Co? Kto podnosi?
A nie, to był bot. No nieważne. <laughs> Myślałem, że to ty, Bartek. Będzie śmiesznie, jak tank przyjdzie.
No ja już się śmieję.
Fan, fan, fan.
Tutaj mamy ciekawe rzeczy. Gdzie? No tu. Bycz.
Tan, tan, tan.
Tak, słyszę.
Gdzie?
Słychać. Nadchodzi. Ogień na dzień dobry. A co tam? Dobra. Proponuję na jakiś samochód wejść i go tam jakoś jako tako spokojnie.
No i nas rzuci z tego auta, nie?
No się nie, jak podejdzie do nas, to wiesz.
Ale chyba niestety za szybko rzuciłem. Bo on z daleka idzie.
Stanowczo za szybko.
Zresztą tam jest kilometr za nami.
Ja jeszcze...
Dobra, ale już rzuca już.
Ale on rzuca już kamieniami. Ale to będzie niebezpieczne. Ojej, jej, jej. Ciekawe, czy tą ciężarówkę jest w stanie ten... O Jezu. <laughs> Jak on się rzuca. Dobra, mogę już? Gini, bydlaku. Już?
Dobra, zginął, no.
Dobrze. Okej.
Mogę się uleczyć, bo mam 8 życia i zaraz padnę.
To poczekaj, weź, no dobra, weź się ulecz.
No dawaj, lecz. O fuck. Jak ja nienawidzę tego kwasu. Nawet jak skaczę, to ten mi zadaje obrażenia. Hunter? Mi się przywdziało, nie?
Nie, był tam Hunter.
Nie, był Hunter, był.
Wiem, bo widziałem, jak bot go zabił.
Przez cały czas, ciągły ogień, ale przez cały czas idziemy do przodu.
No, nie możemy stać w miejscu, to będzie bez sensu. Syzyfowa praca. Charger! O, Huntera zabiłem.
Dobra. Pilsy i bronie, panowie.
Nightstick here.
Ja biorę teraz shotguna.
Weź grączek pilsy stąd, co?
Spoko.
O lol, Hunter mnie tu, okej.
Bo pędzisz sam?
Nie, ja chciałem wejść na górę, bo na dole mnie jest za bardzo ten.
No to naprawdę.
No co?
Nic.
Przez cały czas do przodu, non stop.
Ani kroku wstecz.
Spadaj. Panie zombie.
Uwaga, charger tu jest.
Żeby mnie nie zrzucił. Jego mać.
Ruszać się.
Dobra, jesteśmy już blisko końca, więc ja może sobie tam zrobię, że tak powiem, nam przejście małe.
No i szybko się hilnij.
Reloading. Hey, wait a second. I gotta heal.
Ale ktoś ładnie skasował, bez kitu.
<laughs> Dziękuję.
Dobra.
Nie mam...
Pędzimy szybko, bo do karabinu maszynowego tam.
Tank.
Ja biorę, bo nie mam amunicji. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Płata osłaniać. Przyda nam się.
Klimek, gdzie jest?
Tutaj jest na tym, tam dalej trochę. Szybko, szybko, szybko. SkowronV!
Idę, idę. Trochę mało naboi, ale damy radę.
Tu są naboje. Dawaj na karabin, Grączek.
Już.
Tank za nami, cholera.
Tank. Tank jest przed nami, gdzie za nami?
Nie mogę wejść!
O Boże.
Czemu nie mogę wejść?
To weź załatw ten, idźcie na tanka, ja będę strzelał tu.
Zejdź mi z tego, bo ja nie mam... Aha, dobra.
Coś tam na dole jest samo.
Gdzie jest ten? Ej, chodź mi może już do tego.
Dobra, tank jest na tym. Ej, no ludzie.
Rozwalcie mi go.
Dobra, tank mnie powalił. Mówiłem, żeby lać tanka, no.
Kurde, jego mać, te zombiaki.
No.
Osłaniaj mnie.
Straszne to jest, ile tego gówna tu biegnie.
Osłaniać.
Charger! Kurde, jeszcze czego.
Fuck! Ratunku!
No kurde.
Dobra, długa do samolotu. Znaczy helikoptera.
10 życia, jaka długa. Ja tam nie dobiegnę.
Fuck, Joki, ratunku! Dzięki, nie?
No ja pierdolę.
Klimek Menda.
Klimo sam. No ja pierdolę.
Weź.
Klimo!
Co za gnój!
Mendo, powinieneś zginąć.
Jesteś nikim!
Gnij w piekle.
Jesteś...
Być.
Co za suka.
Dzięki, chłopaki.
Ja.
Jo, jo, zaraz, I will get you, bitch.
Jo! Tutaj powinien być Klimek.
Pamiętaj, Klimo, to było do ciebie. I will get you, bitch.
<laughs> Jo! I will get you, bitch.
No co miałem niby zrobić?
Osłaniasz nas, Joki mnie zaatakował, a ty biegłeś tylko do tego.
Full hapa miałeś, mogłeś spokojnie ich wszystkich wybić.
Weź idź, gnoju.
No. No nic.
To pokazuje tylko z dzisiaj, czy...
Tak, tylko jest dzisiaj, bo zaczęliśmy od razu od mostu, czyli, że tak powiem, od nowa był ten podrozdział od nowa był wzięty.
No tak, tylko z tego jednego.
Dobra. To ja będę spadał.
Klimek, naciśnij tą spację.
Ciekawe chcę zobaczyć, ile było tych.
Ale miałem niską celność teraz.
Prawie 1000 zombiaków.
4. Headshotów tylko 7 trochę.
To pykniemy jeszcze?
Nie, ja już muszę spadać.
Aha.